Ja tutaj będę grał w grę. Tylko muszę się rozgrzać jeszcze, bo coś mi tu nie gra. Coś tutaj chyba pod jedynką nie ma. To co on robi, to sobie. To ma cel. Teraz jest dobry? Zrób sobie pogrubiony, bo nie widzisz.
No jak? Jak nie dostał?
Kochanie, musisz powiedzieć do mnie komunikat.
No przestań mi kurde trykać, no cholera jasna, jak ja mam strzelać headshoty, cholera jasna, no.
Ale musisz, kochanie, udzielić.
Jak mnie wnerwia w ogóle to trykanie, weź kurczę stąd, idź sobie.
Ale musisz, kochanie, musisz powiedzieć komunikat ja. Musisz powiedzieć, że jest ci przykro.
Ale jest mi przykro i idź stąd.
Jest mi przykro, ponieważ to, że trykasz moją koszulkę.
No kurde, nie mogę grać! No nie mogę grać! No kobieto, jak ja mam strzelać headshoty, jak ty mnie trykasz non stop? No jak ja mam robić headshoty? No przecież ludzie będą mi mówili, że nie potrafię grać, no. Przestań, przestań. Zaraz się pokażesz tutaj, już cię widać, patrz.
Nie.
Tak, tak będę grał.
Two up mid maybe. One on the ground.
Mhm.
Dobra.
Hmm?
Eju.
Nic się nie dzieje.
Żyje?
Mm-mm.
No jak? Jak nie dostał? Na gali.
Is.
Ja WP. One white box.
Can you flash? Can you flash? Co?